Witają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Szaranowicz.
Przed nami mecz towarzyski. Stawką tego spotkania jest jedynie prestiż.
Na pewno obie drużyny będą chciały się jednak pokazać z najlepszej strony, tym bardziej, że wystąpią w najsilniejszych składach.
Początek, sporo oczekiwania, zarówno gości, jak i gospodarzy. Dobrze tam wywiódł w pole kilku graczy. Kuś. Strata piłki blisko własnej bramki. Mirosław Goliński. Przedziera się tam do przodu. Ależ teraz ofiarny wślizg. Gajtkowski. Udało się przechytrzyć rywala. Ach, obok bramki, szkoda.
To był słaby strzał i słaby pomysł na zachowanie w tej sytuacji.
Bramkarz szeroko. Finezyjna sztuczka techniczna. Akcja wzdłuż linii bocznej. Świetnie ustawiony, przejął piłkę. Jest teraz przy piłce. Jak rozegrają ten atak? Dużo widzi. Mirosław Goliński. Rejs. Udanie przejął, jaki będzie dalszy ciąg tej akcji. Świetny refleks. Gdzie są obrońcy? No nie, nie tak, zbyt słabo.
Mirosław Goliński. Dobrze odzyskali piłkę w środku boiska. Ale znakomicie dalekie podanie do kolegi z zespołu. Dobre, długie podanie. Dobra decyzja sędziego, nie było spalonego. W pole karne dobrze wyczuł zamiary rywala. Mirosław Goliński. Gajtkowski. Tymczasem będzie aut. Mirosław Goliński. Czy starczy im sił, grają z takim zaangażowaniem? Łatwa piłka dla obrońcy. Błąd, strata piłki, blisko bramki, to może drogo kosztować. Daleko od bramki, ale próbował. Ach, jaka szkoda.
Powiem krótko, ma nad czym popracować.
Bardzo dobrze wykopał do boku. Ależ udane zagranie. Pędzi na skrzydle. Świetna interwencja obrońcy. Kuś. Znakomicie teraz! Słupek, szkoda! Piłka na aucie. Po pierwszych 45 minutach połowę mamy za sobą i teraz wszyscy na stadionie zastanawiają się, co przyniesie druga. Teraz ma tam dużo możliwości. Dobrze, czysto i teraz jest okazja do ataku. Dokładnie i celnie dograł. Fenomenalne zagranie. Strata w środkowej strefie, jest okazja do kontry. Kuś. Mirosław Goliński. Sędzia nie odnotował korzyści drużyny pokrzywdzonej, dlatego odgwizdał faul.
Świetnie wyczuł zamiary. Gra teraz toczy się w środku pola. Akcja wzdłuż linii bocznej.
Nie wydaje mi się, by ktoś mógł pokonać dzisiaj tę obronę.
Dobra próba zaskoczenia bramkarza. Bardzo niecelnie, sam nie może uwierzyć, że ten strzał mu nie wyszedł.
Trudno mi znaleźć jakieś pozytywne strony tego strzału.
Dobrze przejął to niskie podanie. Świerczewski. Gajtkowski. Rejs. Strzał z dystansu. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie do bramkarza.
Ciekaw jestem, co planował ten zawodnik. Z tej pozycji nie da się strzelić gola.
Ładne, czyste przejęcie. Strata teraz w środku pola, okazja do szybkiej kontry. Dobrze pomyślał?
Naprawdę świetnie grają obrońcy. Są jak koszmary senne dla napastników.
Ależ będzie okazja, jest tam tylko jeden obrońca. Gol! Kibice drużyny gospodarzy, proszę popatrzeć, jak pięknie wiwatują.
Ta bramka to jest wynik ich przewagi w tym meczu. Wydaje mi się, że gospodarze grają coraz lepiej.
W powtórce widać, że nic tu nie da najlepsza obrona. To jest po prostu mistrz, a ten gol to konsekwencja jego ogromnych umiejętności. Perfekcja godna podziwu. Udane zagranie, dobry przeciw. Aj, bezmyślne, brutalne wejście, zupełnie nieudane zagranie. To może być kartka. Ukarany żółtą kartką. Świerczewski. Świetnie teraz interweniował. Do kogo zagra? Mirosław Goliński. Ryzykownie, ale czysto odebrał. Czy ta akcja przyniesie im powodzenie? Czy ta akcja doprowadzi do wyrównania? 90 minut już prawie za nimi. Ach, znakomicie wybrał.
Minął się z rywalem. Jest ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Zdołali utrzymać przewagę do końca, co zapewnia im dzisiaj zwycięstwo.
Nie